Z Ewangelii według świętego Mateusza. Na katedrze Mojżesza zasiedli uczeni w piśmie i faryzeusze. Za każdym razem, kiedy czytam ten fragment Ewangelii, wpadam w takie zdziwienie, dlatego że nie przypominam sobie takiego momentu w Księdze Wyjścia, w którym Mojżesz siedziałby na jakiejkolwiek katedrze. Nigdy nie miał tronu, nigdy nie miał miejsca, z którego mógłby nauczać. Nigdy nie miał budynku, pomieszczenia, w którym by się znajdowało miejsce jego wykładów czy kazań. Mojżesz, odkąd spotkał Boga, zawsze był w drodze. Przez całe życie był w drodze. Nie posiadał katedry. Tymczasem Jezus mówi, że faryzeusze i uczeni w piśmie zasiedli na katedrze Mojżesza. Co to znaczy? To znaczy, że podczas gdy Mojżesz był dynamiczny, gdy Mojżesz w spotkaniu z Bogiem odnalazł impuls do tego, żeby wyruszyć w drogę, to uczeni w piśmie i faryzeusze są statyczni. Zasiedli w jednym miejscu, nie mają pragnienia opowiadania o Bogu tym, którzy Go nie spotkali. Uważają, że to inni powinni do nich przychodzić i pokornie słuchać ich nauk. W niczym nie przypominają Mojżesza. Tylko w swojej wyobraźni są jego naśladowcami. To jest coś, co nam grozi. Spotkanie z Bogiem zawsze prowokuje do tego, by wyruszyć w drogę, by wyruszyć w pielgrzymkę wiary. Jeżeli kochasz swoją kanapę albo to miejsce, w którym jest ci tak wygodnie i bezpiecznie, to zapytaj się, czy naprawdę spotkałeś Boga żywego i dynamicznego. Czy może szukasz i spotkałeś święty spokój. Do zobaczenia jutro.